Cześć, cześć pszczółeczki. Przepraszam, że ja się nie pożegnałam wczoraj z Wami, ale impreza przeciągnęła się troszeczkę dłużej niż myślałam, że się skończy. Było super, było fajnie, dziękuję jeszcze raz wszystkim osobom. Super, a teraz, dzisiaj, no jak impreza, no to ciąg imprezowy. Właśnie przygotowuję imprezę niespodziankę dla naszej bardzo dobrej znajomej. No i co? I chciałam Wam tylko powiedzieć dzień dobry, przywitać się z Wami, pożegnać się z Wami za wczoraj i pokazać Wam, właściwie to teraz nie będę gadać, bo mam tylko 3 minutki na baterii, plus Kajcio mi dopiero zasnął, więc ja mogę ruszyć w wir przygotowań. Pogodę mamy w miarę, tu już rozłożyliśmy takie duże gazebo, mamy grilla i mamy ławę. Proszę, przygotowania w trakcie. Tu będziemy zawieszać wszystko, a tam nam śpi misio. Do tego tu mam zakupy do rozpakowania, sałatki do przygotowania, chatę do ogarnięcia, siebie do ogarnięcia, więc na razie idę ładować baterię i się z Wami żegnam. Cześć! Jeżeli tak tylko przychodzę na chwilę z dobrą radą, jeżeli przyjdzie Wam kiedykolwiek do głowy organizować imprezę z ząbkującym dzieckiem, nie róbcie tego. Proszę Was, proszę, radzę Wam, nie róbcie tego, bo nie zrobicie. Zwłaszcza jeżeli jesteście sami i macie wszystko na głowie sami. Zostały 2 godziny, a my jesteśmy w tak zwanej czarnej dziurze. Nie, Kajuś? I ja nie chcę zejść z mamy rączek. I najchętniej to bym cały czas tu siedział. Nie? Mama kłamie. Powiedz, nie, tak nieprawda. Bo mama siedziała na internecie, tak? <laughs> Też. Też. Zapomniałam, że dzisiaj przecież niedziela i musiałam wrzucić przecież oczywiście nasze snapowe love, cały nasz tygodniowy zestaw snapów, tak? A teraz zabieramy się już tak troszeczkę, tak ogarniam, ogarniam, ogarniam. No i teraz zabieram się za robienie sałatki. Będę robiła dwie sałatki. Jedną z kalafiora i drugą taką po prostu do grilla, taką pomidorek, ogórek, coś tam, coś tam. Z jajeczkiem. <laughs> Nie. Wszystko jest na nie. Wszystko jest na nie? Sisko? Sisko?
Kto tam jest? Kajo tam jest. Widzisz się? Widzisz się w podglądzie? Kto tam jest? Dzidzia? Dzidzia! Dzidzia tam jest. No? Ale jajca, co? Dzidzie, widzisz? O, kurza stopa! Tak! Dzidzia tam jest, zobacz, jaka dzidzia! Jaka dzidzia! O, dzidzia! Dzidzia! O, ja nie mogę! O, taki jestem nieśmiały. Och, taki jestem nieśmiały. Dobra, koniec tego przeglądania się w podglądach. Lecimy działać dalej. Lecimy dalej działać, dalej działać, bo przyjdzie tata i nas zje. No, musisz współpracować, kolego. Dobra, to tyle. To widzimy się później, nie? No. Bye! Zobaczcie, co tu się dzieje. To jestem właśnie ja w trakcie tworzenia. Muszę szybko to ogarnąć i wytworzyć jeszcze kilka sałatek. Dobra, lecę dalej. Fajną taką przystawką, sałatką do grilla będzie mizeria, tylko że ogórki z porem świeżym, łyżeczka śmietany, łyżeczka greckiego jogurtu i łyżeczka majonezu. I to wszystko wymardane razem, oczywiście z przyprawami. Kolejnym sposobem na szybciusieńką i bardzo smaczną sałatkę do grilla jest, słuchajcie, różyczki kalafiora, kukurydza, 3 jajka, drobno posiekany czosnek, ja mam 2 ząbki i koperek. I majonez, albo tak jak ja robię w stosunku 1 do 1, jogurt grecki z majonezem. I to wszystko wybełtać together.
Ale to bez mojej twarzy i w innym, wiesz.
Jakby z swojej twarzy.
No nie ma mojej twarzy nigdzie. Znaczy jest tylko zdjęcie profilowe.
Twoje osobiste?
No.
Dlaczego nie ma twojej twarzy? A, bo ten, a nie chcesz tak jak z tym, że widać kawałek twojej twarzy?
Chcę, ale mam za słaby internet, wiesz? Nie mogę, bo nie mogę grać wtedy. Bo mój net tego nie ogarnia. Bo to jest chyba tylko 1 mega czy coś, a... Weź mu 5 mega kupić. No to, no ale nie, no ale mówię ci, to jest porażka. Ale nie, jak ściągam, to widzę, że to tam jest lipa, nie? Z tym netem.
Dzień dobry, dzień dobry. Kawka jest. To zaczynamy dzień, prawda? Dzień dobry. Halo, no kawka jest. No uśmiechnij się chociaż na chwilę. No tak dla picu. No, że taki wesoły jesteś. No ej! Halo! No właśnie, zaczynamy dzień. Tutaj mamy, proszę Państwa, poimprezowy bałagan. Tak wygląda poimprezowy bałagan. Impreza się udała, była bardzo fajna, miła niespodzianka. A w ogóle zobaczcie, jakie mam piękne goździki. Widzicie? Widzicie goździki? Widzicie? Goździki są przeurocze, przecudowne. No, także tak wygląda poimprezowy bałagan. Tak wygląda poimprezowy bałagan. Tu jeszcze jakieś niedobitki, niedopitki. Trzeba pozbierać. Prawda? A tutaj proszę, jeszcze na to wszystko wjechała nowa kuchenka. Jakby mało było bałaganu tutaj. Wszystko to trzeba dzisiaj ogarnąć, posprzątać. No i nie mogę sobie zrobić śniadania, bo czekam, aż przyjdzie specmajster i specmajster podłączy kuchenkę, bo w tym kraju nie można sobie samemu kuchenki podłączyć. Pewnie w Polsce może też, nie wiem. W każdym bądź razie jaglanki nie ma, to pijemy kawę. A potem się bierzemy za sprzątańsko, nie? Bo ja nie jestem z tych osób, które nie położą się spać, póki nie mają wysprzątane. Ja się spokojnie położę spać i sobie sprzątnę rano, nie? Bo wiem, że są takie osoby, które po imprezie siedzą jeszcze godzinę, dwie, trzy, szorują wszystko, sprzątają i cudują, ale nie. My nie mamy wyrzutów sumienia i spokojnie chodzimy spać. Natomiast rano z nową energią, chyba że się ma kaca, <laughs> zabiera się za sprzątanie. Tak? Chciałbyś kawę? No dobra, to ja teraz idę wypić moją kawkę. Wy zróbcie sobie swoją, żeby nam się przyjemnie siedziało i oglądało i się zobaczymy później. Jeszcze tak do kawy postanowiłam sobie sprzątnąć miejsce na kuchenkę, żeby miała czyściutko. Domyślam się, że każdy z Was zdaje sobie sprawę, że za kuchenką jest syf. Ale czy każdy z Was widział, jak tutaj w Anglii, właściwie w tym domu tutaj kładziona jest podłoga. Tutaj widzimy panele, które kończą się tak, jak się kończą. Następnie mamy dwa kafelki, nie wiem, chyba żeby równowagę miała kuchenka z panelami i mamy dziurę. Ale słuchajcie, to jeszcze jest nic, bo pod pralką mamy, nawet nie mamy o tych kafelek, po prostu mamy ziemię. To samo mamy pod wanną. Mamy po prostu gołą ziemię, bez żadnej podłogi. No. A teraz, proszę Państwa, Cillit Bang i jedziemy, czyścimy. Kocie, Impreza by nie była imprezą, gdyby nie było zbitej szklanki, a właściwie lampki. Nasza czeluść, czarna dziura wyczyszczona, jak się dało. I tak aj, wygląda paskudnie. No i zobaczcie, jaka ładna nówka funka. I za tydzień będzie znowu upieprzona. Jeżeli ktoś z Was, tam obecnych, wie, jak dbać o takie palniki, takie badziewne, najtańsze na rynku, to dajcie mi znać, bo oni ostatnio mnie posądzili, że to ja z te kuchenki psuję, bo to już jest moja <laughs> trzecia kuchenka w tym domu. I że to ja psuję, bo tutaj mi się strasznie rdza zbiera, bo podczas gotowania, wiadomo, z garnka coś tam wylatuje, wylatuje, wylatuje. I coś mi powiedzieli, że to się czyści olejem, ale jak to się czyści olejem? Ktoś, coś, gdzieś, jakoś wie? Jak wiecie, to mi napiszcie koniecznie. A tutaj zobaczcie, tu jest osobno grillek. Ale nie ma tu żadnej, a nie, są jakieś, coś, jakieś ustrojstwa są, ale nie ma tych tak, tu jest grillek, a tu jest osobno piekarnik, ale go jeszcze nie otworzę, bo jest zassany. Kuchenka jest beznadziejna, już taką miałam, ale jak jest nowa, to przynajmniej fajnie wygląda. I mam nadzieję, że będzie działać, ale te pokrętła są kwadratowe, takie normalnie z czasów epoki jakiejś jaskiniowej. Dobra, nieważne, nieważne. Jedziemy dalej ze sprzątaniem. Bardzo, teraz jestem gotowy, żeby podbijać świat. Jak się cieszę, pokaż się, kajutku, nie? Nie cieszę się. Tak będę teraz podróżował, tak będę podróżował na wakacje, nie? Tak będę podróżował, fajnie? Powiedz, Kajutek, fajnie? Fajnie, jak sobie wiszę. Zobaczcie, jaki fajny taki ten nosidełek z takim tutaj siedzonkiem twardym. Na biodra, nie takie jak kiedyś były tylko. I mogę sobie jeździć przodem i tyłem, tak? I będę zwiedzał świat z rodzicami. Jej, już niedługo jadę do Polski. Wszystkie babcie i ciocie poznać. Tak, taki będę podróżnik. No, podłogi już pomyte, ja tutaj jeszcze tylko troszeczkę schną. Zobaczcie, umieściłam tą skrzynię, co Wam pokazywałam, co dostałam ostatnio od Rafała. Umieściłam ją pod tą moją konsolą i słuchajcie, powiem Wam, że wygląda, jakby tam była od urodzenia. No, a ja tutaj już strasznie jęczę, strasznie, strasznie, bo mama wstrętna myła podłogi zamiast się ze mną bawić. Dobra, to ja idę szybko szamać zupkę z ziemniakami o smaku rybnym i widzę się z Wami za chwilę. Błagam, błagam, nie strzelać. To wszystko wina tych imprez i nadmiaru imprez i obowiązków i w ogóle i w szczególe. I wygląda na to, że znowu się z Wami nie pożegnałam i nie dokończyłam vloga. Mam nadzieję, że zostanie mi to wybaczone, obiecuję poprawę i mam nadzieję, <laughs> że się więcej nie powtórzy. Także żegnam się z Wami, znów krzycząc do mojego laptopa i gapiąc się w pustą, czarną Coś. Dobra, to ja się z Wami żegnam i pozdrawiam Was wszystkich bardzo serdecznie, bardzo cieplutko, jak zwykle z deszczowej i zimnej Anglii. I w ogóle to do następnego, do zobaczenia. Trzymajcie się, pa pa!